Halo, dzień dobry, witam się z wami we vlogmasie numer 2. Zobaczcie, jak dzisiaj pięknie świeci słońce. Przepięknie, cały pokój wypełnia się słońcem. Uwielbiam, uwielbiam taki motyw. Co dzisiaj? Dzisiaj będziemy chyba troszeczkę sprzątać i dzisiaj będziemy chyba troszeczkę stroić. Chociaż moje zdanie na temat strojenia znacie, ale powtórzę je jeszcze raz. Nie lubię. Nie lubię bardzo stroić domu, szczególnie teraz w związku z tym, że jesteśmy w trakcie rozpierdówy i ogólnej reorganizacji domu. Mamy mało miejsca na przechowywanie i za dużo pierdół, więc staramy się odgracić tą przestrzeń wokół nas, więc dodatkowe zagracanie wcale nie jest mi na rękę. Więc to dekorowanie z odgracaniem nie idzie raczej w parze. Jak dla mnie u nas w mieszkaniu sama choinka w zupełności by wystarczyła. Ale myślę, że jeszcze nie jest czas na choinkę, może w najbliższych dniach, owszem, czemu nie. Więc sama choinka myślę, żeby mi wystarczyła, żadnych takich rzeczy, bo robi się mały problem. O, gdzieś tutaj tego reniferka dam jak zwykle tutaj, ale będę musiała poprzesuwać znowu kwiaty, nie ma miejsca na kwiaty, nie ma miejsca na to, nie ma miejsca na sramto. No i po prostu robi się taki mały problem i robi się taka właśnie graciarnia, więc tego nie lubię. U mnie też dodatkowych ozdób nie będzie w tym roku. Z oszczędności oczywiście, że tak, ale z drugiej strony po co? Mam to wszystko i jest dobre, dlatego zawsze jestem zdziwiona, zawsze jestem taka zaskoczona tymi wszystkimi zakupami świątecznymi u różnych youtuberek. Co roku masa koców, masa poszewek na poduszki, masa tych wszystkich dziędzibołów nakupionych. Ja się zastanawiam, a co się stało z dziędzibołami z zeszłego roku? Gdzie one są? Bo ja myślę, że ja i każdy normalny człowiek chowa to gdzieś do kartonu, wynosi i przechowuje do następnego roku. Myślę, że nie wyrzuca do kosza. Myślę, że nie są gdzieś po prostu wsunięte w kąt i zapomniane i jakby co roku trzeba kupować ozdoby. No nie trzeba, informuję wszem i wobec, że nie trzeba, że wystarczy je wyciągnąć z zeszłego roku. Oczywiście, że przeglądnąć, co się nadaje, co się nadaje, co jest zniszczone, co nie zniszczone, tak jak moja choineczka.
Wczorajsza, którą po prostu zepsułam. No i będę musiała pomyśleć o czymś nowym, ale to są pojedyncze, pojedyncze rzeczy. Też się zastanawiam nad kocem zresztą. Wszystko tutaj przyniosę, wszystko sobie poprzeglądamy, co się nadaje, co się nie nadaje i troszeczkę dodamy tego świątecznego klimatu. No, więc tak, nie pierwszego dnia, a drugiego. Taka zmiana. Wyszłam sobie na zewnątrz. Tak, oczywiście jestem już w świątecznej bluzie, jakby coś. No i słońce jest już tu. Słońce jest już po prostu prawie że na zachodzie, a jest południe. No kurde. Że tak, zapomniałam wam powiedzieć o motywacyjnej łapce w górę, o motywacyjnej subskrypcji. Nie zapomnijcie o tym. To pudełko chyba będę musiała wymienić, ale w środku rzeczy tak te co zawsze. Pan Krasnal, Jelonek i reszta badziewia. Zaraz tutaj gdzieś poustawiam. No zazwyczaj do ustawienia mamy to miejsce i trochę parapetu. No i oto wycierałam pajęczyny, bo ja nie wiem, co się dzieje w tym domu, ale po prostu zamieszkało w nim stado pająków. No i kot już trochę swoje przeżył, szczególnie przez Stefana, bo on lubił sobie go ugnieść. No ale zaraz zobaczymy. Pytacie się mnie też, jak tam kurki, jak tam kurczaczki. Bardzo dobrze, już mają 2 tygodnie. Świetnie sobie radzą w przedszkolu. Piotr był w odwiedziny u nich, już mi podsyłał materiały, że już rosną im piórka, już nie są takie opierzone, już nie są takie po prostu puchaty, tylko już im tam rosną piórka, wszystkie żyją, wszystkie przeżyły, wszystkie się świetnie mają, jedzą, srają i po prostu wydziwiają tam w tym odchowalniku, także myślimy, żeby im coś tam dać do zabawy, coś w stylu, nie wiem, jakieś grzędy, jakieś drabinki, Czegoś takiego, na co mogłyby się wspinać, bo ewidentnie widać, że lubią to robić. Także dobrze się mają, mają światełko, mają cieplutko. Teściowa się nimi zajmuje, dokarmia i wszystko w porządku. No. Jak dobrze pójdzie, na wiosnę będą zielone jajeczka od własnych kurek. Zamówiłam takie dwa zeszyty, właściwie to planery. Jeden planer dla mojego syna, No Days Off. On teraz jest mocno wkręcony w treningi, w siłownię, w różne takie dziwne rzeczy z tym związane, więc zamówiłam mu taki planer. Fajny, bo tutaj też chętnie bym sobie ten <laughs> miesiąc wytargała narysowany, ale być może sobie właśnie jakoś przerysuję go, spróbuję go sobie przerysować. No i tutaj są plany treningowe, jakieś notatki, jakieś, można sobie zaplanować, to jest fajne. Tam mierzenie, także coś takiego mu zamówiłam. I dla siebie już możecie zobaczyć przepiękny, przepiękny planer książkary to będzie mój w tym roku, na nowy, nadchodzący rok. Stefanek już oczywiście musi porozmawiać z nami. Dzień dobry. Postanowiłam w tym roku sama zrobić. I ja wiem, że mówiłam, że nie, nie będę, nie, to jest strata czasu. No słuchajcie, nie ma nic lepszego niż samemu sobie coś takiego narysować, niż samemu sobie stworzyć wedle własnych oczekiwań. No to jest po prostu planer, to jest po prostu zeszyt kropkowany, takie żółte kartki, dosyć grube, muszę przyznać. Tak nie wiem, czy mi wystarczy, ale wydaje mi się, że tutaj będę prowadziła wszelkiego rodzaju właśnie spisy, wszelkiego rodzaju właśnie trackery książek, a osobno jednak będę pisała recenzję w osobnym zeszycie, to mi się nie zmieści, zdecydowanie nie. Nie wiem, ilokartkowy to jest. Tutaj tylko piszę, że papier, jakiego typu papier. No, jeżeli ja przeczytam 70 książek, no to nie zmieści mi się tutaj właściwie nic, więc tu będą tylko takie zabawy książkowe. No przepiękne. Przepiękny i będę go rysowała, będę zaczynała, chociaż ja nie mam żadnych takich manualnych zdolności. Właśnie o to chodzi, nie mam zdolności manualnych, nie jestem po prostu rysowniczką z pierwszej ręki, no ale stwierdziłam, że spróbuję. Spróbuję, zobaczymy, jak to będzie. Stefan, ty jesteś dzisiaj gwiazda. Szybka zmiana outfitu to nie jest tak, że ja chodzę cały dzień w jednym ubraniu. Co to, to nie. Kiedy jestem gdzieś przy Przy komputerze, kiedy robię coś na komputerze, kiedy robię coś w kuchni, to ubieram swój mundur taki, który mogę zniszczyć, który mogę uplamić, który po prostu jest takim codziennym mundurem, a kiedy zaczynam już tutaj coś nagrywać, kiedy zaczynam, <laughs> mam w planie jakieś nagrywki, no to się przebieram, zmieniam outfity jednak, więc możecie mnie jednego dnia zobaczyć naprawdę w wielu ubraniach. Albo gdzieś jadę na zakupy, też się przebieram, nie chodzę w tym moim tak zwanym ancungu <laughs> codziennym, więc wyciągłam z szafy mój różowy sweterek, zapomniałam o nim, mój ulubiony, bardzo cieplutki sweterek różowy z Ula Popken serduszkowy. No więc dzisiaj troszeczkę ponagrywałam. Nowy format, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jak wygląda ostatecznie zagłówek? A no tak. Na razie nie dodałam żadnych książek świątecznych. Może za kilka dni dodałam tutaj tylko tego skrzata, posprzątałam tutaj, pomyłam. Zmieniłam też... O, tutaj się już dzieje, bo ja już tutaj nagrywam, więc tych ubrań zawsze jest. Przedłużek i tak dalej. I Stefanek już znalazł swoje miejsce ulubione oczywiście. No więc mamy tutaj świąteczne poduszki z zeszłego roku, bo czemu nie? Czemu mają nie pasować? Pasują jak najbardziej. I kocyk, który po stronie właśnie Stefana jest bardziej wymęczony niż po tej. No może jeszcze w tym roku przeżyje. Zobaczymy, może coś uda mi się znaleźć. Mam w planach jechać do Pepco też w najbliższych dniach, zobaczyć, poszukać kalendarza adwentowego w sensie takiego, wiecie, z odliczaniem, więc może coś się odnajdzie. A my dzisiaj otwieramy okienko numer 2 i okienko numer 2 ja już widzę, że jest tutaj. Już je otwieram. Tam, tam, na pewno to jest dwójka? Na pewno. <laughs> Tam, tara, tam, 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 tam. Ritual of Sakura Hand Wash, czyli mydło do mycia rąk. Czy ja to jakoś wyciągnę? O tak, dwójeczka otwarta i w dwójeczce mamy mydło do rąk. Bardzo fajne, bardzo ładne opakowanie. Zaraz to wywącham. Szkoda mi to do mycia rąk brać. Myślę, że jaka to jest pojemność? To jest pojemność 110 ml, więc byłoby spoko zabierać to na jakiś właśnie wyjazd i nie tylko do mycia rąk, ale też do mycia ciała, no bo czemu nie? Spoko, cieszę się. Póki jeszcze nie mamy nic innego, patrzcie, jak to wygląda. Patrzcie, jak to wygląda. Nie, muszę z tym zrobić porządek, ale póki nie mamy jeszcze nic innego, skreślamy dwójeczkę. Skreśliliśmy dwójeczkę, proszę Państwa, ale to muszę to naprawić. Zdecydowanie.